Witam, jestem Tymoniska i dajcie mi 60 subów. Dzisiaj z ekipą zagramy w Murder Mystery zadziwiona twarz. OMG, Sebiksie, patrz, chyba jesteś inocentem.
OMG Mazrac Yale Super OMG OMG OMG.
WTF, czemu mam tryb kreatywny twarz ze łzami radości? OMG, tu jest jakaś instrukcja, Sebiksie, ty debilu, czemu mnie bijesz? Co do za miejsce, co do za miejsce, co do za miejsce, Tymonisko, gadaj. Nie będę gadać, lol loser.
Ej, Zemu, jakiś on tam jest.
Co ty piefolisz, tam nie ma konia, OMG, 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 mówisz rację, tam jest koń. Ja piefol, gdzie ty idziesz, tak nie było w planie.
Tylko czemu Monika Pass?
O patrz, ale ładny budynek. OMG, czy to Herobrine? OMG, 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 dziękuję Herobrinie. Ej, ale gdzie jest Sebix?
Tutaj, Agzitiku Fabiles.
Ja też tutaj i Herobrine dał mi łuk, możemy to wygrać. Choć teraz według fabuły tutaj będzie dydciało, znaczy nic nie mówiłem, zapomnij o dydciele. OMG, użytkownik GUJ420 napisał, iż głowa miodu to morderca. S wygrana.
Jeżeli do tej pory podobał Ci się film, to zostaw suba i like i dzwona i wyślij mi numer twojej karty kredytowej, kliknij też przycisk wesprzyj za 200 zł sekundę. A teraz przejdźmy do następnej rundy. Dzień dobry widzowie, witam was w kolejnej rundzie. Zobacz, jaki masz napis, bo ja jestem innocent.
A ja jestem tez innocent lol.
Ej no co jest kufa, czemu mam znowu tryb kreatywny?
Okej, idź se, a ja będę zabijać, znaczy haha nick nie ma uilem.
Okej, to teraz idź do tego domu, o którym mówiliśmy, że pójdziesz.
To znaczy do którego domu?
Ja pierdolę, czy ty cokolwiek wiesz o tym planie, idioto? Nubie, ty tam miałeś iść, a nie za mną nadąsana twarz twarz z symbolami na ustach. Lalala o, ale ciekawa kuchnia.
Ej, zemu ja miec zanimam, tajmonisko, daj mi miz.
Ciekawe, co robi Sebix. Ty nubie, ile razy mam ci powtarzać, że w budynku masz czekać.
Ale ladna kruka lalala.
OMG widzowie, Sebix to chyba morderca. A biedna krówka.
Ahahahaha zabije ci zabije ci.
Haha, zgubiłem go. Czy on piecze burgera? OMG, OMG widzowie, on mnie goni, uratujcie mnie dając suba i lajka. O lol, spadł.
O nie, o nie, o mnie goni widzowie pla, jeżeli nie dacie lajka w następne 3 sekundy, to znajdę wasz adres zamieszkania. O nie, spadłem. Okej, dziękuję za oglądanie, bye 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 bye.